Siemano ziomeczki, z tej strony CR7 Kolekcjoner. Dzisiaj sobie gramy w FIFA 10. Meczek Real Madryt vs FC Barcelona. I możemy sobie zacząć meczyk. Zmiany sobie zrobimy tutaj. Nawet dobre, Dudek jeszcze gra tutaj. Casillas 90 overalla. I możemy już sobie za chwilkę zacząć meczyk, meczyk, meczyk. I zaczynamy meczyk, tylko mi się tutaj naładuje. No i zaczynamy meczyk.
A warm welcome from Tritopia. I'm here to commentate on this one. Andy Gray's here too.
Przy piłce Xabi Alonso, Xabi Alonso, Kaka, Kaka.
Well, here it is again, El Clasico. Not only is this one of the biggest games in Spain, it's one of the biggest games in world football. Neither side will want to give an inch. The atmosphere already
Przy piłce Messi, Messi, Messi.
really here.
Ajajajajaj. Xabi Alonso może podać. Pepe. Diarra.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. To jest sprinta. Ronaldo może podać. Może, ale może nie widzi, ale nie. Przy piłce Zlatan Ibrahimowicz. Ibrahimowicz miał długie włosy, jeszcze grał w Barcelonie.
He missed the last Match coming in guaranteed
Sergio Ramos też tu miał długie włosy. Raul, Marcelo. Marcelo gdzie popadnie wybił.
Referee's made a good advantage there, but they haven't made the most of it. It's a wasted chance, that, you know.
Przy piłce Kaka. Kaka, Kaka, Kaka może podać, ale nie.
There, 20 minutes added there to supplement this game.
Kaka, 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 Kaka. Aj, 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 aj. Benzema, Benzema, Karim Benzema i pierwszy gol, proszę Państwa. 25 minuta.
Hardly caught. That's goalkeeper
Proszę Państwa.
away, but it
Gol Karim Benzema. W 25 minucie przy piłce Leo Messi.
he runs swiftly with the ball and not afraid to run without it.
Leo Messi, Lionel Messi. Zlatan Ibrahimowicz, Zlatan Ibrahimowicz i strzela brameczkę, proszę Państwa. 20 chyba 8 minuta albo 9.
Ibrahimovic just can't miss today.
Przy piłce Xabi Alonso.
Every time he shoots, it's a goal. The dividend this season, playmaker.
Xabi Alonso może podać? Tak.
He wants telling.
Podał, ale nie do tego przeciwnika.
Ibrahimovic.
They did well there, good defending.
Przy piłce Kaka, teraz Benzema, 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 daje sprinta, Benzema, Benzema, Benzema może strzelić i Benzema strzela drugą brameczkę, proszę Państwa.
Not slow,
38 minuta.
And a brilliant goal. What a run that was.
Proszę Państwa.
Like that to the end of that. But
2-1 dla Realu Madryt.
the place, really.
Proszę Państwa, nie uwierzę. Karim Benzema już dwie bramki. Przy piłce Messi, Messi może wrzucić, ale strzelił. I jakby co, to Cristiano Ronaldo to najlepszy piłkarz na świecie, a drugi to Leo Messi.
Ball's gone behind the corner. Eric Abidal. And he's a moving
I mój klub najlepszy to Real Madryt.
better in the air than him.
I kraj to Portugalia, Niemcy i Hiszpania i Polska.
The last man to beat.
Tak.
The defender finds the challenge well.
I przy piłce teraz przy piłce Karim Benzema. Karim Benzema strzela, ale broni Victor Valdes. Przy piłce Pique, Pique.
This is Xavi.
Xavi, Xavi.
Iniesta.
Iniesta, Iniesta. Faul,
Definite free kick, but will the referee leave it at that?
faul. Jaja która schodzi za Bojana.
So a case of personnel right,
Dokonuje Bojan.
I really can't see any evidence of an injury. It's got to be a back.
Pepe. Przy piłce Karim Benzema. Karim Benzema, Benzema, Benzema może podać. I koniec pierwszej połowy.
What a I thoroughly enjoyed it.
Tak.
Steady on. It is skill.
Przy piłce Dani Alves.
Good tackle. He can get forward himself now.
Kaka teraz z Realu.
Getting the ball back here.
Kaka, Kaka, Kaka. Kaka może wrzucić. Wrzucił, ale nie do tego gostka.
Could have played him into trouble there.
Przy piłce Zlatan Ibrahimowicz, teraz Dani Alves. Dani Alves. Przy piłce Xavi, Xavi. I nie ma. Wykonuje rożny Xavi. Xavi podał.
Up.
Abidal. Abidal. Gol, proszę Państwa. Niestety gol.
Just got himself half a yard.
No kurczę, no. Ja nie lubię Barcelony.
Quite a flat.
Strzelił to chyba Pique.
Now Xabi Alonso.
Albiol.
Przy piłce Diarra, Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo, sprint.
Throw in Spitke.
Aj, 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 aj. Wykonuje Henry. Out. Nie, Abidal, sorry.
This is Thierry Henry.
Henry.
Do play through this moment whenever they can.
Zlatan Ibrahimowicz.
Very tight there, but he's almost found a way out.
Przy piłce Bojan, Bojan może strzelić, ale nie.
Creates a good chance.
I broni Dudek.
The goalkeeper just throws it out.
Przy piłce Van Nistelrooy.
Okay.
Jakoś tak. Przy piłce teraz Pepe, Pepe, Pepe.
Xabi Alonso.
Pepe. Kaka, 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 Kaka. Kaka.
Through.
Może strzelić? Kaka, ale nie strzelił.
Just get it downfield.
Kaka. Nie strzelił.
Ibrahimovic.
Przy piłce Zlatan Ibrahimowicz.
Got it back there. Look at the keeper in his way. He could go right through here.
Ibrahimowicz. Teraz mu odebrał Raul Albiol, już przy piłce Van Nistelrooy. Benzema. Ibrahimowicz.
He's in the clear. He's got away. Going to be through.
Łapał to Dudek.
Deciding to throw it out this time.
Van Nistelrooy. Karim Benzema, Karim Benzema, Karim Benzema. Karim Benzema, Karim Benzema, Karim Benzema może strzelić. Karim Benzema strzela, ale nie ma bramki. I jeszcze raz strzela i super. Co za ma dziś pecha Karim Benzema. Przy piłce Iniesta, Iniesta, Zlatan Ibrahimowicz, Ibrahimowicz.
Beautiful. Foul.
Wolny.
Referee's given a free kick. Now, is he going to do anything else?
O, Sergio jakiś, Sergio B wchodzi za jakiegoś tam.
And another change there for the manager, his second of the night.
I Xavi wykonuje wolnego.
Five only just
Xavi? Xavi prawie gol!
Not to be with no scoring.
Niestety, ale nie ma brameczki.
Real, they find themselves watching for that late goal that might just win this match.
Dudek. Pepe. Pepe. I koniec meczu!
He's ended all square here, off to the way in friendly matches, even important ones like this one.
Tak, koniec meczu. 2-2. I subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Do zobaczenia. Pa! I na koniec bum, przypinka.